Akurat tak jak zawsze Fame mi się podoba, tak ta gala była średnia moim zdaniem.
Znaczy, czego brakowało? Bo...
Emocji, zwrotów akcji, po prostu ciekawych walk, no te takich, które rzeczywiście przykuwałyby wzrok, gdzie oglądałoby się je tak, gdzie byłyby jakieś no po prostu emocje.
A co w Szczecinie możemy zobaczyć w twoim wykonaniu i Ani? To naprawdę może być taki naprawdę mocny pojedynek i na przykład Fight of the Night?
No bardzo bym chciała. Jakbym go zakończyła na przykład jakąś fajną techniką jiu-jitsu, to tak to będę w 100% z siebie zadowolona.
Bukmacherzy mogą mieć szpiega gdzieś w klubie, który podgląda i mówi, o kurde, Ewa tu zamiata w parterze, to będzie masakra.
Może tak być. Nie, no czuję się pewnie przed tą walką. Widzę swoje mocne strony, a u niej po prostu raz, że nie widzę, w jaki sposób mogłaby ze mną wygrać, a dwa, w tych jej poprzednich walkach też nie widziałam u niej takiej determinacji, takiej, że umrę, ale wygram tę walkę, albo przynajmniej zrobię wszystko, żeby wygrać. Nie widziałam czegoś takiego.
Możesz stać się kolejną królową freak fightów, bo prawdziwa królowa, która już w freak fightach zawojowała ten polski rynek, mówię o Lil Masti, powiedziała, że ma dosyć i robi sobie przynajmniej przerwę, jeśli w ogóle nie kończy kariery.
No właśnie, szkoda, że mi się nie udało załapać na walkę z nią, ale ktoś musi <laughs> wejść na jej miejsce i tak bardzo bym chciała być tą zawodniczką.
A ty czujesz taki głód walki, jaki miałaś kiedyś przed pięściarskimi pojedynkami, ten stresik, takie napięcie już na tym samym etapie, tak? Czyli na przykład jesteśmy tydzień przed walką.
Tak, plus ciekawość, bo to nowa dyscyplina.
No właśnie, na ile ta ciekawość jest ciekawością, a na ile jest obawą, bo trzeba będzie się przewrócić, a być może wyczołgać spod rywalki, a może zaatakować z góry. Jak to w ogóle postrzegasz?
<laughs> Nie, akurat chcę, żeby do tego doszło, bo na treningach już to wszystko robiłam i myślę, że najlepiej to też przerobić w walce.